Wnętrze jest najważniejsze. I tu się pod tym podpisuję, zgadzam się i tak dalej, ponieważ to, co jest w nas w środku, to jak myślimy, to jak się zachowujemy, buduje nas tak naprawdę. Nie tylko nasz wygląd, ale buduje nas po prostu to, co sobą reprezentujemy, to jak się zachowujemy, to kim jesteśmy, czyli nasze myśli, nasza głowa. Ale nie można zapominać o tym wyglądzie zewnętrznym. Z tego względu, że no, trzeba znaleźć taką harmonię, tak? Jeśli patrzysz w lustro i sobie nie podobasz się sobie, no to troszkę coś jest nie bardzo. Nie ma tej harmonii. Możesz się zasłaniać tekstem, że co z tego, że jestem gruba, jak jestem fajną osobą, jak jestem miłą, życzliwą, zachowuję się dobrze, pomagam innym. Ale co z tego, jeśli nie jesteś do końca szczęśliwa, jeśli patrzysz w lustro i nie jesteś szczęśliwa, nie czujesz takiej harmonii ze swoim ciałem. Pamiętaj, że to, jakie mamy myśli, to, co robimy, jest też zapakowane w to pudełko. W to pudełko, o które należy dbać. Nie będziesz tutaj w pełni taka szczęśliwa, spełniona, jeśli nie zadbasz o to pudełko na zewnątrz i o swój charakter, o doskonalenie siebie. To wszystko współgra. Nie można oddzielać tego, że skupię się tylko na tym, jak się zachowuję, na swoim rozwoju osobistym, a nie będę dbać o swoje ciało. Bo to tak nie wygląda. To nie będzie pełna harmonia i to nie zadziała. Po prostu nie zadziała. Dobre, fajne, sprawne ciało, zdrowe, daje Ci więcej możliwości, więcej rozwoju, więcej e, szans na spełnienie marzeń, tak? Nie o to chodzi, żebyś wyglądała jak supermodelka, nie. Zupełnie nie o tym mówię. Chodzi mi o to, że jak spojrzysz w lustro, to będziesz czuła się szczęśliwa. Jeśli będziesz musiała zrobić coś ciężkiego do wykonania, to będziesz w stanie, ponieważ twoje ciało będzie wytrenowane. Będziesz dobrze wyglądać, ponieważ będziesz się dobrze odżywiać. I po prostu, no, podsumowując, dbaj o tą harmonię, o swoje ciało i o swój charakter. Obserwuj po więcej ciekawych informacji z uśmiechniętego odgrubiania.